Śpiewa wiatr, śpiewa wiatr, śpiewa wiatr, śpiewa wiatr, śpiewa wiatr, śpiewa wiatr, śpiewa wiatr.
Tyle razy myślałem, że to koniec, wiesz? Zacieram dłonie, pada śnieg, zaciskam dłonie w pięść. Ta iskra płonie gdzieś, jeszcze trzeba jeść. Wiem, że ten na drzewach śnieg jest tak samo zimny jak ten we mnie. Siemasz, siemasz, cześć. Znów te same mordy, ten sam plac i tylko hip-hop hobby. Wciąż mieszkam tam, zaraz znikną drogi, znikną perspektywy. To już kolejnych kilka lat, jak tu wypruwam sobie żyły. Spod nóg mi znika świat, patrz jak znika ta. Jestem smutny, gdy świta, nawet prawda wita, awe. Jesteśmy kwita z rapem, chyba lat przybywa, czasem myślę. Wiesz kochanie, może ty ze mną razem znikniesz. Mogę pokazać ci coś więcej niż pieprzony hajs. Pokazać ci to miejsce wcale niedaleko, takim jest trudniej, ciężej, jestem bliżej. I tylko twój uśmiech pcha mnie do przodu i znów myślę, znów.
Co śpiewa wiatr, co śpiewa wiatr, co śpiewa wiatr.
Mam rodzinę, mój ojciec więcej musi płacić znów na rodzinę. Za chwilę straci luz, straci wóz, łatwo stracić siłę. Wszystko trafił chuj, szukam pracy znów, ale nikt mi nie zapłaci tyle, żebym mógł senne marzenia, słodkie marzenia spełnić, cenne marzenia, własny dom, własna ziemia, cennik. <laughs> Niektórzy mają w pracy luz, tacy już mają rodzinę. Ja znam godziny i znam błędy, znów sam chodziłem tu po parku, sam, parę browarków, spacer, Walkman, bębny, daleko od popartu. Kolejny patent pewny, spacer z rapem i znów zaciskam zęby. Gram jak potrafię, ale
Chciałbym się nauczyć pieśni tej, co śpiewa wiatr. Chciałbym się nauczyć pieśni tej, co śpiewa wiatr.
Co trzyma los w zanadrzu, los gna nas w przód. Chciałbym z tobą tam stać w parku i mieć parę stów. Chciałbym, no bo coś od startu to jest żaden plus. A w naszym przypadku to jest raczej cud. Raczej nie spełnię snów z rapem już, raczej przepraszam, ale wyjeżdżam znów latem. Znów wyjeżdżam z rapem, wiesz, znów w tym łapię puls i może za rok będziemy już mieszkać razem. Już wiem, tamten czas minął bezpowrotnie. Kolejne dni idą z kolejną zimą, mróz za oknem, z kolejną zimą znów samotnie? Nie, popłynąłbym z tym gównem, wiem, dziś mam inny okręt. Gdzieś, dziś mam inne opcje w nim i tylko chciałbym móc powiedzieć, tamte dni są obce mi, nie jestem chłopcem dziś, nie jestem dawno. Przyszłość, licytacja, którzy więcej zgarną, to wszystko.
Chciałbym się nauczyć pieśni tej, co śpiewa wiatr. Chciałbym się nauczyć pieśni tej.